Szanowni Państwo, serdecznie pozdrawiamy z Pawłowic. My, ekipa Urzędu Marszałkowskiego, w towarzystwie oczywiście wspaniałych naszych przyjaciół z Ochotniczych Straży Pożarnych, Zarządu Wojewódzkiego O S P Rzeczpospolitej Polskiej. Jesteśmy dzisiaj na podsumowaniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. E, opowiadamy o tym, co nas połączyło, jakie wspaniałe projekty, jakie realizacje, jakie elementy wsparcia, ale też oczywiście umawiamy się na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, który dla Ochotniczych Straży Pożarnych i ludzi tam działających nie będzie gorszy. Wręcz przeciwnie, będzie lepszy, dlatego że już uruchamiamy pieniądze europejskie. To jest kwota ponad stu milionów złotych na działania związane ze wsparciem Ochotniczych Straży Pożarnych. Jeżeli oczywiście jeszcze z, wspólnie z naszymi koleżankami i kolegami samorządowcami, samorządowcami dołożymy kwoty własne, to naprawdę duże przedsięwzięcie inwestycyjne, e, w remizy strażackie, w sprzęt, w samochody, no ale oczywiście też i wsparcie z budżetu województwa. Wspaniali ludzie, oddani swojej sprawie, doskonale wiedzą, co chcą robić dla własnych środowisk, dla własnych społeczności. Warto wspierać i pomagać.
Czas świąt, zbliżająca się Wigilia to jest taki szczególny czas, kiedy ludzie właściwie powinni być bezpieczni, a na straży tego bezpieczeństwa przecież szczególnie w naszym województwie, ale nie tylko, stoją strażacy ochotnicy. Dziś jest ten wyjątkowy czas, kiedy oni zebrali się tutaj, żeby nie tylko odbyć swoje robocze posiedzenie zarządu wojewódzkiego, ale przede wszystkim złożyć sobie życzenia, odznaczyć osoby zasłużone, podziękować za tą współpracę, podziękować za współpracę samorządowi województwa opolskiego. Dziś myślę, że też jest taki szczególny czas, kiedy myślę, że jesteśmy w jakimś momencie historycznym i patrzymy na miniony czas, ale wiążemy też plany z przyszłością. Ja szczególnie chciałam w imieniu tego młodszego pokolenia podziękować za wszelkie wsparcie związane z dziecięcymi, z młodzieżowymi drużynami pożarniczymi, za wsparcie kobiet, strażaczek w mundurach. Dziś chyba wszystkim kobietom dedykuję to piękne odznaczenie, które dziś otrzymałam z rąk pana marszałka, zasłużony dla województwa opolskiego. Tu wyrosłam, tu się wychowałam, tu kształtowałam swoją strażacką drogę przez tych mentorów strażackich, które przez całe życie miałam i myślę, że jestem dumna z tego. Dumna z tego, że pochodzę z Opolszczyzny, mieszkam na Opolszczyźnie i jestem dumna ze strażaków Opolszczyzny i z władz samorządowych województwa opolskiego. Dziękuję wszystkim, życzę wszystkim strażakom spokojnych, bezpiecznych świąt i wejścia w nowy rok z nadzieją, z realizacją wszystkich zamierzeń i planów.
Jesteśmy dzisiaj na uroczystym spotkaniu marszałka województwa opolskiego Andrzeja Buły z zarządem województwa Związku Ochotniczych Straży Pożarnej Rzeczypospolitej Polskiej. Dzisiejszy dzień uroczysty, ale też i merytorycznie przeprowadziliśmy burzliwe dyskusje na zarządzie dotyczące naszych przyszłych działań, dotyczące obecnej sytuacji, jaka, jaka jest, gdzie jesteśmy z dużą nadzieją, wierzymy w to, że zmieni się dla Ochotniczych Straży Pożarnych cały czas, jaki do tej pory był, zmieni się też dla działaczy Ochotniczych Straży Pożarnych, bo do tej pory niestety, ale przez ostatnim okresie byliśmy bardzo, bardzo, że tak powiem, działacze traktowani obcesowo. W związku z tym podzieliłem się również z tym swoimi emocjami dzisiaj na zakończenie tej uroczystości, gratulując wszystkim całej działalności, dziękując marszałkowi i całemu Urzędowi Wojewódzkiemu, samorządowi województwa, biuro, biuro, dla Biura Dialogu Społecznego, dla kierownictwa i dla wszystkich pracowników za to, że przez te ostatnie lata bardzo serdecznie i z, z prawdziwym takim zacięciem pomagali nas i nam, i ochotniczym wszystkim strażakom, ochotniczym strażom pożarnym na terenie województwa.
Dzisiaj w Pawłowicach spotkaliśmy się, aby podsumować mijający dwa tysiące dwudziesty trzeci rok dla Ochotniczych Straży Pożarnych z województwa opolskiego. Dzięki marszałkowi województwa opolskiego Andrzejowi Bule, całemu zarządowi, był to bardzo, bardzo obfity rok dla naszych jednostek. Omawialiśmy też, jakie są możliwości na przyszły rok. Okazuje się, że są jeszcze lepsze, więc trzymamy kciuki i jesteśmy pełni radości i nadziei.